Marcin Prokop o swojej karierze konferansjerce czestowano go koksem. Marcin Prokop nalezy do gwiazd TVN-u odkad w sierpniu 2007 roku wraz Dorota Wellman zdecydowal sie na transfer z TVP2. Widzowie lubia go zarówno w parze z Wellman, z która od 15 lat prowadzi Dzień Dobry TVN, jak i indywidualnie. Prokop, zdaniem fanów programu Mam Talent, dobrze wypadal także w duecie z Szymonem Holownia. Jednak ten ostatecznie wybrał karierę polityczną. Prokop jest także cenionym konferansjerem, chętnie zatrudnianym do prowadzenia imprez firmowych. Zresztą nie ukrywa, że wynagrodzenie za tak zwane chaltury są w jego budżecie pozycja bardziej znacząca niż wypłaty z TVN-u. Wynagrodzenie nie zawsze rekompensuje jednak dziwne, czy nawet zaskakujące momenty. My wspominając o tym, że gdy dochodzi do chwili wypłaty, też bywa różnie. Jak Marcin Prokop ujawnil prezenter w rozmowie z Krzysztofem Stanowskim w programie Hejt Park. Czasem dochodzi podczas pracy konferansjera do zaskakujących sytuacji. Zatrudniono mnie do poprowadzenia imprezy otwarciowej jakiegoś klubu nocnego, który miał być klubem dla VIP-ów. Jak mi powiedziano, a okazał się taka chamska mordownia dla lokalnych handlarzy narkotyków. Przecinek na imprezie sebiksy tańczace techno ściagale koszulki i tymi spoconymi bawełnianymi artefaktami rzucali we mnie. Kiedy prowadziłem konkurs na scenie, próbując rzucać w ich kierunku świeże koszulki, które były do wygrania. Z biegiem czasu impreza się rozkręcała, aż doszło do wypłaty. Wtedy właściciel klubu postanowił zagrać w otwarte karty. Wziął mnie do piwniczki i powiedział cienkim głosem, mówił falsetem, co zupełnie nie licowało z jego wielka postura koksa. Że jest kłopot i on nie ma tego hajsu, na który się umawialiśmy i on może mi inaczej zapłacić. Po czym wyciągnął torbę koksu i podsunął mi ja pod nos, pytając, czy tak może być. No nie mogło tak być, więc mu ja oddałem. On powiedział, że trudno, zadzwoni do brata, który prowadzi obok kantor i przyniesie pieniądze z kasy. To była dziwna impreza, podsumował dziś już dosyć spokojny Chajzer. Choć wtedy zapewne nie było mu wcale do śmiechu. Co byście mu poradzili w takiej sytuacji?